Witam oczywiście niezmiennie serdecznie. Najpierw małe sprostowanie. Ostatnio mówiłem o dżinie, który spełniał życzenia. Ten dżin wyskoczył oczywiście z amfory. To takie naczynie, tak jak dzbanek mały. Naczynie, które kojarzy się właśnie z jakimś tam egzotycznym wschodem, a nie z kamfory. Najwyżej potem zniknął jak kamfora. Znaczy ten dżin, ten co życzenia spełniał, chociaż taki dżin do picia też znika czasem jak kamfora. Dzisiaj, co prawda mamy 26. niedzielę, ale w naszym zgromadzeniu 27 września przypada uroczystość naszego założyciela, świętego Wincentego a Paulo. To pozwólcie, że opowiem o tym Wincentym troszkę, ponieważ myślę, że na kanwie jego życia, jego historii możemy kilku fajnych rzeczy się nauczyć. Dzisiejsza Ewangelia, ta z niedzieli, nawet całkiem nieźle do tego pasuje. Posłuchajmy. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: idę, panie, lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. No cóż, zachowajmy sobie ten obraz tych dwóch braci i tych ludzi, którzy patrząc na nawróconych potrafili zmienić swoje życie. A przyjrzyjmy się chwilę Wincentemu. Wincenty, jego życiorys można sobie wygooglać. To jest Nie ma z tym najmniejszego problemu, ale tak w skrócie, Wincenty urodził się w południowo-zachodniej Francji. To jest już tak nad granicą, nad brzegiem oceanu, a między brzegiem oceanu a granicą z Hiszpanią. Tam jako wioskowy chłopak zajmował się wioskowym życiem, pasał chyba jakieś świnie nawet, ale jest takie powiedzenie, że kto ma, stare powiedzenie, kto ma księdza w rodzie, temu bieda nie dobodzie. Ojciec Wincentego też znał to powiedzenie i postanowił zainwestować w swojego chłopaka. Sprzedał dwa woły, żeby Wincenty poszedł na studia, żeby został księdzem. No i kiedy już doczłapie do jakiejś porządnej parafii albo złapie jakieś dobre stanowisko, będzie mógł wtedy rodzinie spłacić ten dług. Rzeczywiście Wincenty został księdzem i ten biznesplan, który ojciec tam sobie wymyślił, ten biznesplan zaczął realizować. Zaczął szukać miejsca przy jakimś dworze, przy sławnych, bogatych ludziach. I niestety to jest taka prawda o Kościele tamtych czasów we Francji, że duchowieństwo gromadziło się w dużych miastach, gromadziło się przy bogatych dworach, przy bogatych ludziach i korzystało z tego bogactwa. Natomiast prowincja, wieś były ogromnie zaniedbane. Być może dlatego Francja tak wygląda, <clears throat> czy wyglądała, kiedy wybuchała rewolucja francuska, bo ludzie mieli żal, że Kościół ich opuścił, że duchowieństwo gromadziło się przy kasie, tą kasę rozprowadzało wśród swoich bliskich, a wieś pozostawała zaniedbana. I Wincenty na początku rzeczywiście związał się z bogatymi ludźmi, ale był także kapelanem ich posiadłości. Widział tę nędzę i co więcej na nią reagował. I to jest tu najważniejsze. Kiedy raz wyspowiadał kogoś, był bardzo poruszony tą spowiedzią i później nie opowiedział, ale wygłosił kazanie o spowiedzi generalnej. To było 25 stycznia w święto nawrócenia świętego Pawła Apostoła. Opowiedział o spowiedzi generalnej i stąd się bierze początek zgromadzenia. Bo wtedy tylu ludzi przyszło do spowiedzi, że trzeba było wołać zakonników z sąsiedniej wioski, z sąsiednich wiosek, żeby pomogli tych ludzi wyspowiadać. To było kazanie, to była dobra nowina, było kazanie o tym, że życie można zacząć na nowo. Kazanie o nadziei, czyli o Ewangelii. Ale Wincenty zauważył, że to tak działa. Zebrał kilku innych księży, z nimi postanowili złożyć śluby i jeździć po jeździć po wioskach, żeby tam głosić misję. Tak powstało Zgromadzenie Księży Misjonarzy. Ale Wincenty zauważył, że jak ludzie się nawracali, no to księża też powinni się nawracać. Więc misjonarze przejmowali taką wioskę na jakiś czas, a księży brali na seminaria, żeby księża też się trochę dokształcili, też zmienili swoje życie. Po jakimś czasie Wincenty zauważył, że w jednej z wiosek była taka biedna rodzina, ktoś mu o niej opowiedział i znowu powiedział o niej kazanie i ludzie tak byli poruszeni tym kazaniem, że ruszyli po mszy, żeby tamtej rodzinie pomóc. No, naprzynosili tyle różnych rzeczy, że część się zmarnowała. No, nie było wtedy lodówek. Więc Wincenty wpadł na pomysł, że to trzeba jakoś zorganizować. Razem z Ludwiką de Marillac założyli w końcu, oprócz tam Stowarzyszeń Miłosierdzia, Bractw Miłosierdzia, założyli Zgromadzenie Sióstr Miłosierdzia, które zajmowało się pomocą tym ludziom. No i takie trzy rzeczy. Trzy rzeczy chyba są tutaj ważne. Jedna to jest no, dla nas ważna, dla księży, to jest kształcenie kleru. Druga to nawrócenie. I to nawrócenie chciałbym, żebyśmy sobie się nad nim chwilę pozastanawiali. I trzecia to miłosierdzie. No spróbujmy się zastanowić nad tym nawróceniem, a ta nasza sprawa księży wyjdzie przy okazji. Kiedyś tak było, że turyści zeszli z gór, no już tak szli takim traktem przez las <clears throat> i spotykają bacę. I pytają baco, ta droga jest do Poronina. A baca mówi, no hej, do Poronina. A oni pytają, a tak za godzinkę zajdziemy? A baca mówi, nie, za godzinkę nie zajdziecie. A oni mówią, no a za 2 godziny? A baca mówi, nie, za 2 godziny to jest nie zajdziecie. To oni mówią, no to za ile zajdziemy? A baca mówi, w ogóle nie zajdziecie. Oni mówią, jak w ogóle? Przecież się gadali, że ta droga jest do Poronina. A baca mówi, no hej, bo droga jest do Poronina. I no wyjdziecie w przeciwną stronę. I tak sobie myślę, że jak chodzi o nawrócenie, to jest oczywiście taki moment, kiedy człowiek doznaje takiego zrywu. O tym jeszcze będzie czas, żeby opowiedzieć kiedy indziej, ale żeby po nawróceniu, żeby pamiętać o tym kierunku, żeby ten kierunek był do Pana Boga. To się wydaje jasne, ale w praktyce wygląda to różnie. Ludzie się nawracają, zaczynają razem się spotykać i po jakimś czasie niestety ten kierunek z kierunku do Pana Boga zmienia się na kierunek do siebie. Ludzie się nastawiają na siebie, powstaje takie kółko wzajemnej adoracji, takiego myślenia, że my jesteśmy fajni, a inni są niefajni. A potem jeszcze to ewoluuje dalej i niestety powstają takie kółka takiej oblężonej twierdzy, że my się musimy bronić, bo są inni, którzy nas atakują, albo są jakieś siły, które gdzieś próbują nas nas zniszczyć i my musimy się tu razem trzymać. I tu jest wielki problem. Kiedyś tak było, że dwóch facetów winda się zacięła, no i oni w panice zaczynają wołać. Jeden krzyczy ratunku, ratunku, drugi woła na pomoc, na pomoc. W końcu ten jeden mówi, słuchaj, no musimy krzyczeć razem, nie? Żeby nas zrozumieli. Ja to mówię, dobra, dobra, razem, razem. I tu o to chodzi, że to razem nie jest najważniejsze, <laughs> żeby nie stracić kierunku do Pana Boga. Dlatego, że jak się ludzie wezmą razem, to razem są sobie w stanie wybaczyć różne rzeczy. Razem, żeby nie ujawniać finansów. Myślę już teraz o Kościele. Razem, żeby jak wychodzić, to incognito, żeby nie pokazywać, jacy jesteśmy naprawdę. Żeby w ogóle mieć na sobie jakąś taką maskę takiej tajemniczości. I w tym naszym kręgu, w którym się trzymamy, wolno wtedy robić różne rzeczy, które normalnie nie pasowały. I to nawrócenie, ten <laughs> przemianowanie tego biznesplanu, to tyczy się także nas, księży, że nam się zdarza brak kultury, brak wiedzy, brak wyczucia, brak uczciwości, brak wierności, brak miłości. Zdarzają się nam różne słabości. I też się z tym powinniśmy zmierzyć i też nieustannie odnawiać ten kierunek do Pana Boga, żebyśmy tak jak ludzie mogli otworzyć się, bo w nawróceniu, i to jest tutaj najważniejsze, w nawróceniu nie chodzi o to, żeby się skatować jakąś pokutą, żeby się uniżyć, żeby się ukorzyć. Bóg jest Ojcem, który nas kocha. W nawróceniu najważniejsze jest odkrycie, że jest ktoś, kto mnie kocha. Wtedy ja mogę kochać siebie. Wtedy mogę być sobą. W dzisiejszym świecie wydaje się to jakimś paradoksem, przecież nam chodzi wszystkim o wolność. No to rozejrzyjmy się. Kiedyś był taki slogan, bądź sobą, pij Pepsi. I tak sobie myślę, ile rzeczy potrzeba ludziom dzisiaj, żeby się poczuli sobą. Że trzeba mieć buty, trzeba mieć ubranie, trzeba mieć makijaż, trzeba mieć gadżety najnowsze, trzeba mieć samochód, trzeba mieć tyle różnych przedmiotów, które stanowią o naszym statusie. Tak sobie myślę, jak bardzo mało chyba ludzie czują się kochani, skoro potrzebują tylu rzeczy, żeby się nimi obłożyć, żeby się nimi zasłonić. A czasem można nic nie mieć, żeby dać drugiemu człowiekowi to, co jest najważniejsze.
Kiedyś tak było, że taką jesienią, jak mamy, chłopak wpada do domu i w podkoszulku ma pełno jabłek. Przylatuje do tego domu taki zdyszany, mama patrzy i mówi, skąd masz te jabłka? A chłopak mówi, od sąsiada, z tego sadu. A mama mówi, a sąsiad wie, że ty masz te jabłka? A chłopak mówi, pewnie, że wie, gonił mnie jak wariat po całym sadzie. I to jest taki, myślę, drugi numer, że z tego odkrycia, że Bóg mnie kocha, że jestem kochany, taki jaki jestem, powinno coś wynikać. I tu święty Wincenty wymyślił miłosierdzie. No, <laughs> nie wymyślił, bo ono już było, ale przerobił to na miłosierdzie, że kiedy ja kocham, to jakoś chcę się otworzyć na innych ludzi. I tutaj chcę się z nimi podzielić jakąś moją dobrocią, tym moim bogactwem, także tym duchowym. Ale tutaj też jest ogromny problem. <laughs> Też trzeba trzymać ten kierunek na Pana Boga. Bo pamiętam, jak parę lat temu, kiedy była ta emigracja z Bliskiego Wschodu, kiedy mówiło się, że ci imigranci to tutaj przyjdą i oni przyniosą nam różne złe rzeczy, no, łącznie z bakteriami, że nam zagrażają, nie? Że możemy im pomóc, jak oni zrezygnują z siebie, nie? Żeby oni są inni kulturowo, oni nie pasują. I tak sobie pomyślałem, że okrutne to jest, że możemy pomagać tylko tym, którzy są stłamszeni przez życie, którzy wyciągają rękę, żeby żebrać od nas jakiejś pomocy. To jest okrutne, żeby komuś kazać, żeby nie był sobą, a z drugiej strony mu powiedzieć, że nigdy nie będzie nami, nigdy nie będzie Polakiem. Ale tacy już jakoś chyba jesteśmy. To jest ogromna cena, a na dodatek nie daje żadnych perspektyw. Oczywiście wtedy pojawiały się takie pytania, nie? Nawet wśród księży, którzy mówią, to co, chciałbyś, żeby oni tu byli? Odstąpisz im swoje łóżko, swoje mieszkanie? Nie, to nie o to chodzi. Nie chciałbym, żeby tu byli. Chciałbym, żeby w swoim kraju mieli pięknie i mogli tam żyć szczęśliwie, ale z jakiegoś powodu nie mogą. Tak samo jak nie chcę, żeby były domy dziecka, ale one są. Tak samo jak nie chcę, żeby byli alkoholicy, ale oni są. I nie chcę, ale wiem, że trzeba im pomóc, jeśli mnie na to stać. I o to tutaj chodzi, żeby tak pokochać siebie, żeby siebie dać, żeby nie drżeć o to, że ktoś mi coś zabierze, bo ja to po prostu chcę dać. To jest moje życie. Tak widzę jakoś sens tego mojego życia. W tym myślę, no jakoś mogę się chyba spełnić.
Już na koniec, kiedyś była taka historia, katechetka zadała dzieciom, żeby opisały, kto to jest święty. I dzieci napisały różne rzeczy o tych kółkach nad głową, o różnych cierpieniach albo o jakichś niezwykłych dobrociach. A jeden chłopak napisał, że święty to jest taki, przez którego świeci światło. <laughs> Katechetka taka zdziwiona mówi, ale o co chodzi? I on jej opowiada. Była późna jesień. Wiało, liście leciały z drzew, wiatr targał tymi drzewami, jeszcze chyba padało i czasem nawet zagrzmiało. I on taki przerażony, przerażony gdzieś szedł taką właśnie zadrzewioną drogą, pewnie leśną, szedł do kościoła i był taki przerażony, ale jak już zbliżył się do kościoła, zobaczył te rozświetlone okna, w których, no jak w witrażach, były postacie świętych, przez których świeciło światło. I wtedy wiedział, że już odnalazł drogę, że w środku są ludzie, że jest bezpiecznie. Nie? Że ci święci to po prostu byli tacy, przez których świeciło światło. I tak bym chciał życzyć, żeby to światło przez nas świeciło. Światło świeci i na piękne kwiaty, i na błoto, i kałuże, i śmieci. Ale się nie zmienia, pozostaje sobą. Więc może wyjątkowo wy, nam, misjonarzom, życzcie, żeby przez nas świeciło światło, żebyśmy pozwalali mu przepływać przez nas, że w tym świetle kwiaty zakwitną, błoto wyschnie, że w tym świetle można będzie zobaczyć, odnaleźć jakąś swoją drogę. Życzcie nam, żeby to światło płynęło przez nas, żeby w waszych trudnych sytuacjach, żebyśmy umieli jakoś rozświetlić, pomóc wam, podzielić się z wami naszym dobrem, dobrą nowiną, tym, że życie może zacząć się jakoś na nowo. Z góry dziękuję.
Słowa pacierza uleciały gdzieś. Z czasem modlić oduczyłeś się. Zapomniałeś o Bogu i niebie, a On przecież ciągle czeka na ciebie. Tam jest twój dom. Tam jest twój dom.